Cześć, witam na kanale infouprawa. Gdy pokazuję Wam mój koper, sporo osób się pyta, jak to mi się udaje, że rośnie mi on tak ładnie. No to czas zrobić filmik i przypomnieć najważniejsze aspekty uprawy kopru. Zareklamuję, że to wszystko też piszę w mojej książce Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Według mnie jest kilka najważniejszych aspektów uprawy kopru ogrodowego, no i teraz właśnie sobie o nich powiedzmy. Według mnie bardzo ważne jest stanowisko słoneczne i uwaga, osłonięte od wiatru. Nie mam przykładu kopru ogrodowego tutaj na stanowisku półcienistym, jednak mam przykład z ogórkami, gdzie na stanowisku nasłonecznionym, osłoniętym od wiatru te ogórki są dwa razy większe, jak nie jeszcze większe niż na stanowisku półcienistym, gdzie te stanowisko jest nieosłonięte. Jest tam dosyć wietrznie i do tego jest półcień. I te ogórki rosną wyraźnie gorzej. I tak samo by było z koprem ogrodowym. Czy on by rósł na stanowisku słonecznym, ale bardzo wietrznym, to by było dla niego też niekorzystne. Oczywiście i tak by raczej urósł w miarę, ale najbardziej korzystne jest właśnie stanowisko nasłonecznione, które jest osłonięte od wiatru. U mnie jest tutaj osłona z folii tunelowej. No, nie jest ta folia zamknięta, ale właśnie ta ściana z folii osłania moje warzywa przed bardzo mocnym wiatrem. I tutaj teraz klucz, bo koper może atakować mszyca i to jest dosyć częste, że macie sobie koper, on jest mały i atakuje wam go mszyca. Wy tego nie widzicie na początku, bo on rośnie, rośnie sobie, rośnie, nagle jego wzrost wyhamowuje i on zaczyna się robić coraz gorszy, coraz gorszy, coraz gorszy. I to jest właśnie często mszyca. I reagowanie na to, że ta mszyca jest, jest bardzo kluczowe. Ja tutaj zastosowałem agrowłókninę białą, gdzie siałem ten koper dosyć wcześnie, bo mniej więcej na początku kwietnia, to było 9 kwietnia, 10 kwietnia, mniej więcej wtedy, bo można oczywiście też siać w marcu, jednak marzec jest miesiącem takim ryzykownym, bo nie wiadomo jak to z chłodami i tak dalej. I tutaj przechodząc, jeśli właśnie chodzi o chłody i jeśli chodzi o mszycę, to jest jedno połączenie ważne, używanie agrowłókniny białej. I tutaj agrowłóknina biała była przy koprze, nie wiem ile, z 3 tygodnie, może 4, coś koło tego. Więc dosyć długo była z tym koprem, zanim on zaczął już tak w miarę fajnie rosnąć, zanim zaczął być troszeczkę większy. I tutaj cytat z mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Teoretycznie koper ogrodowy jest łatwy w uprawie, jednak czasami się po prostu nie udaje. Niektórym udaje się dobrze cały czas, ale czasami koper nie chce rosnąć lub rośnie bardzo dobrze, by za 2 dni się we wzroście zatrzymać. Różne mogą być tego przyczyny, ale ważne, żeby koper nie miał za mokro, to też bardzo ważne. Jak również warto w miarę często doglądać koper, czy coś mu się nie dzieje, czy coś go nie atakuje.
I tutaj teraz ważna właśnie rzecz o tej mszycy. Mszyca może w krótkim czasie zniszczyć uprawę kopru i może pojawić się już bardzo wcześnie, jak roślinki są bardzo małe. Mszyce są częstym problemem w uprawie kopru. Niezłym pomysłem jest użycie agrowłókniny białej. Można zrobić mały stelaż i na górę dać właśnie agrowłókninę białą. Ja tutaj właśnie miałem taki zamiar zrobić sobie taki stelaż, ale czasu nie wystarczyło, bo tak to agrowłóknina by była jeszcze z koprem dłużej. No a tak to była do momentu, aż już się troszeczkę większy robił. No ale tutaj należy bardzo wyraźnie powiedzieć, że to był bardzo pozytywny aspekt uprawy kopru, ponieważ ten koper na początku miał ciepło, czyli dobre były wschody i tak dalej, jak również też miał właśnie ochronę przed mszycami, a mszyce właśnie są najczęstszym powodem, gdzie ten koper się nie udaje. A czy rozstaw jest też kluczowy w uprawie kopru? No nie, bo jak sobie oglądaliście, jeśli oglądaliście filmik z siewu, to ja siałem 3 rzędy. Jeden rząd bardzo gęsto, a drugie tak rzadziej. I rosną wszystkie trzy rzędy. Oczywiście bardzo gęsty rozstaw może przyczyniać się do tego, że te mszyce pojawią się w większej ilości, bardziej zachęcać te mszyce. Jednak nie jest powiedziane, że przez ten gęsty rozstaw ten koper się Wam nie uda. Gleba jest oczywiście też bardzo ważnym aspektem uprawy kopru. Gleba powinna być żyzna i przepuszczalna. To jest bardzo ważne, żeby była przepuszczalna gleba, ponieważ koper właśnie nie lubi bardzo mokrej gleby, ale też warto wspomnieć, że nie lubi też suchej gleby. Czyli powinna być gleba tak umiarkowanie wilgotna. W praktyce u mnie jest tak, że podlewam mniej więcej raz na kilka dni. Koper ogrodowy jeszcze można oczywiście siać, bo siew od marca do sierpnia. Koper może udać się nawet z siewu we wrześniu. Siejąc nasiona do nieosłoniętego gruntu w marcu jest większe ryzyko niepowodzenia uprawy, jednak też taka uprawa może udać się bardzo dobrze. No tutaj różnie może być właśnie z tymi chłodami. No i teoretycznie można wysiać nasiona przed zimą, jednak istnieje spore ryzyko niepowodzenia uprawy i ja takiej uprawy nie preferuję. A głębokość siewu to 1-2 cm, rozstaw co 5-10 cm w rzędzie, co 20-30 cm między rzędami. Można też zasiać, no, można siać bardzo gęsto i później zastosować przerywkę. Ja tak robię w przypadku tego jednego rzędu, no w przypadku tych pozostałych dwóch też coś tam poprzerywałem. No i to w sumie tyle. No dobre sąsiedztwo to jest brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, ogórek. W szczególności właśnie zwróćcie uwagę na połączenie kopru z ogórkiem, bo to jest bardzo dobre połączenie. A warto podkreślić, że złym sąsiedztwem jest inny koper, koper włoski, tak zwany fenkuł. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa, w której właśnie jest o uprawie kopru ogrodowego.
Jest sporo informacji, jak również o uprawie 63 innych warzyw, gdzie pisze też sąsiedztwo, terminarze i wiele, wiele innych informacji. Tą książkę można kupić na stronie infouprawa.pl, jak również na Allegro. Kupiło książkę już ponad 5000 osób, może już się zbliża ta liczba do 5500 osób. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.